Kochani, to już piątek. Ostatni piątek Wielkiego Postu. Piątek przed Niedzielą Palmową. Szczególna okazja do tego, aby podziękować Panu Jezusowi za ten czas. Za ten czas wpatrywania się w Jego krzyż, także uczenia się od Jego męki i śmierci, tego codziennego umierania i przyjmowania cierpienia. A dziś Pan Jezus w Ewangelii bardzo pięknie tłumaczy faryzeuszom i uczonym w Piśmie, którzy chwycili za kamienie, tłumaczy, za który dobry czyn chcą go ukamienować, za które słowo chcą rzucić w niego kamieniem. Wiecie, tak sobie myślę, że często jest i tak z nami, że kiedy my słyszymy różne dobre słowa, kiedy widzimy dobre czyny, wtedy to wszystko sprawia, że doszukujemy się głębi tych słów, czynów, doszukujemy się tak zwanych drugich spojrzeń czy drugiego dna danej sytuacji. A może warto pomyśleć o dobrych czynach swoich bliskich, krewnych, przyjaciół, tych wszystkich, których nosiłem w swoim sercu. Ile razy oni starają się okazać miłość przez dobry czyn, ale nie zawsze tak się udaje, bo właśnie takie jest często i nasze serce, taka jest często nasza pycha. Ta pycha faryzeuszów i uczonych w Piśmie doprowadziła do tego, że doszukiwali się działania zła w czynach Jezusa. Doszukiwali się tego, co sprawiało, że tracili siebie. Bo mówili, że nie chcemy kamienować za dobre czyny, ale za bluźnierstwo. Wiemy, że dobro pochodzi od Pana Boga, zło od szatana. A ty? Za kim podążasz w tym przedostatnim niejako czasie Wielkiego Tygodnia? Za kim podążasz drogą swojego życia? Dlatego dziś zachęcamy Cię i zapraszamy do tego, aby zanurzyć w morzu Bożego Miłosierdzia wszystkie te sprawy, odmawiając koronkę do Bożego Miłosierdzia. Pięknego czasu.